Dzień dobry, kochani. Auto zapakowane po sam dach. Siedzenia rozłożone. Nie, ja się nie przeprowadzam. Ja jadę trzysta kilometrów przed siebie i wiozę różne rzeczy, które pozyskałam z wystawek, z własnej kolekcji, co po niektóre. Jadę się podzielić tymi rzeczami, a do kogo to niebawem zobaczycie. Niebawem, jak niebawem. Z Sulejówka mam trzysta kilometrów. Kawał drogi, ale byłam właśnie, sprawdziłam opony i jedziemy. Zobaczycie, kogo dzisiaj odwiedzę z tymi darami. Pierwszy raz się z tymi osobami spotkam. Nie mogę już się doczekać. Poznajecie to auto? Jestem na miejscu. I sady. Jestem na miejscu. A teraz wiecie już, u kogo jestem. Nie było czasu, żeby cokolwiek nagrywać, bo cała rodzina u Sylwana zajęta zbiorem wiśni. A te wiśnie zerwałam razem z Kubą Lipcem. Przepyszne są, słuchajcie, ja w życiu nie jadłam tak pysznych wiśni. Oczywiście podzielę się z moją mamą. Misiu nie je, nie, misiu nie je, misiu tylko wącha. Eee, znaczy misiu je, ale nie wiśnie. I cztery papierówki się ostały, to Kuba mi przyniósł. I jeszcze dostałam, słuchajcie, od Kuby magnes, naklejki, kubeczek i dwie smyczki. Jedną podaruję Madzi. No i co? Super. Super było. A co jeszcze dostałam, za chwilkę Wam pokażę, bo mam w aucie. Także szczęśliwie dojechałam, szczęśliwie wróciłam. To jest najważniejsze. Słuchajcie, ja w życiu nie jadłam tak przepysznych wiśni. Sylwan mówi, żeby zrywać te naj, naj, najbardziej ciemne, bo są najsłodsze, ale słuchajcie, to jest taki smak. Ja je jadłam prosto z drzewa. Nadal są nieumyte, ale były według zaleceń Sylwana w lodówce. Słuchajcie, no super, super sprawa. Przepyszne wiśnie. Idę do auta i Wam pokażę, co jeszcze dostałam.
Chciałam Wam się pochwalić, co dostałam od Sylwana, ale słuchajcie, zapomniałam. Naprawdę zapomniałam. Dostałam od Sylwana młot i go zostawiłam. A zobaczcie, jakiego ja mam dzisiaj gościa na działce. Pestunia. Pestunia jest na działce. Już staruszka. Madzia dlatego ze mną do lasu nie chodzi, słuchajcie, no bo e, trzeba, jak wynosi, jak wychodzi z Pestunią na spacer, to musi ją niestety trzy czwarte drogi nieść, no bo ona już taka jest staruszka, ona ma chyba z dziewięćdziesiąt lat, przeliczając na ludzkie lata. No ale trzyma się jeszcze nieźle. A ja mam puste auto i niedługo będę pakować. A czym będę pakować? To zobaczycie. No zobaczcie. Pamiętacie, jak Pestunia chodziła jeszcze ze mną i z Madzią na grzyby? Po lesie spacerowała tutaj na działce. A teraz bidulka nie ma w ogóle siły. Ale jest pod kontrolą weterynarza. Wszystko jest w porządku. Oprócz tego, że po prostu już jest babcią. Tak, Pestuniu? Tak. Także dzisiaj Madzia przyjechała z Pestunią pierwszy raz w tym roku i sobie siedzimy na działce. A samochód mam pusty. I niestety prezentu od Sylwana zapomniałam, ale na jesień być może się do nich jeszcze raz wybiorę, to wtedy odbiorę swój prezent. Ach, tak to jest. Śliczności. Nie bój się, Pestuniu, to tylko kombajn pojechał. Tak. Kombajn. Oj, chodź się napij. Chodź, kochanie, się napij, chodź. Pszt. Śliczności. Fajna jest Pestunia. No to się trochę nazbierałam. To jest bagażnik pełen butelek i puszek zwrotnych. To jeszcze muszę jakoś zmieścić. I cały tył również zapakowany z obu stron puszkami i butelkami. Trzy czwarte oczywiście z lasu. A to gdzie zmieszczę? Jak nie zmieszczę, to będzie na następny kurs któregoś dnia, bo jeszcze mi chyba zostało sześć worków. Ciekawa jestem, czy pobiję rekord w tym miesiącu. Ostatni mój rekord to miałam prawie sto sześćdziesiąt złotych za puszki i butelki, z czego trzy czwarte jest z lasu. Zobaczymy.